Dzień dobry, Paulina Drażba, zapraszam na Czerwony Dywan, a dziś zajrzymy za kulisy najlepszego muzycznego show w Polsce, czyli programu The Voice of Poland. Pomogą mi w tym uczestniczki programu Olga Jankowska, dzień dobry, i Jagoda Kret, witaj, czyli półfinalistki programu The Voice of Poland, drużyna Edyty. Dziewczyny, zacznijmy od tego, że w programie zostało już tylko 8 uczestników, czyli Ernest Staniaszek, Marzena Ugórna, Kasia Stanek, Michał Grobelny i pomóżcie dalej, kto jeszcze? Mateusz Ziółko i Jarek Kłusowski.
Tak jest.
To jest wasza ósemka, która będzie walczyła w sobotę w półfinale. I powiedzcie mi, jaka jest atmosfera między waszą ósemką? Czy już jest rywalizacja, czy wy się jednak wciąż nadal kumplujecie?
Znaczy, ja osobiście nie odczuwam rywalizacji między nami. Wręcz powiedziałabym, że bardzo się zaprzyjaźniliśmy i nie czuć takiej jakiejś strasznej spiny między nami. Raczej tak po przyjacielsku wszystko. Każdy sobie jak dopowiada jakieś rady, słuchamy siebie nawzajem, uczymy się także od siebie, także...
Tak, absolutnie się zgodzę z Jagodą. Faktycznie jest taka bardzo przyjazna atmosfera i faktycznie każdy siebie tam nawzajem wspiera.
Mhm.
Mi się wydaje, że nie wiem, z mojej przynajmniej perspektywy to wygląda tak, że ja już się czuję jakby no, wygraną, tak, w tym konkursie i wydaje mi się, że chyba wszyscy uczestnicy też już to czują.
Dokładnie, bo jak już jesteśmy na tym etapie, to znaczy, że już coś to musi znaczyć, że jednak
Tak, już jest duży, duży sukces, tak.
A ja jestem bardzo ciekawa, co się z wami dzieje, z innymi uczestnikami, kiedy kto inny śpiewa.
to jest silne.
Czy wy nawzajem się wspieracie, czy już denerwujecie się swoim występem? Jednym słowem, czy w ogóle cokolwiek pamiętacie z tego sobotniego programu?
Ja nic nie <laughs> pamiętam ze swojego występu.
Ja właśnie ze swojego też nic nie pamiętam, ale obserwuję zawsze występy przed moim występem, bo wtedy po prostu chcę się jakoś odstresować i oderwać myśli od.
Od tego, że się zaraz wejdzie, zaraz będzie śpiewało, ja to samo.
Tak, tak. A potem już taki.
To ja bym chciała i wam, i państwu przypomnieć kilka bardzo ważnych momentów z sobotniego odcinka programu The Voice of Poland. Zacznijmy od takiego najbardziej dramatycznego momentu w programie. To na pewno nie był łatwy moment dla Marka Piekarczyka. Zobaczmy.
Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, w półfinale trzeciej edycji The Voice of Poland zaśpiewa Marzena Ugorna!
Oj, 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 oj.
Żarty się skończyły.
Nigdy w życiu nie spodziewałem się, że to mnie spotka tutaj.
Znacie, mina Marka Piekarczyka bezcenna w momencie, kiedy...
Wymowna bardzo, chociaż ja nie widziałam tego w sobotę, więc też jestem jeszcze w szoku, powiem szczerze.
Tak. Mhm.
No nie dziwi.
Ja uważam, że to jest zaskoczenie, ale bardzo pozytywne, bo w końcu jakby ludzie docenili to, co tak naprawdę w Marzenie siedzi.
Tak, pozytywnie. Tak.
Marzena ma ogromny wokal i tak naprawdę wydawało mi się, że jest dość niedoceniony jak do tej pory, a tutaj...
Ona chyba w siebie bardzo też nie wierzyła,
Tak, tak.
Nie wierzyła się bardzo, w ogóle też Marzena była pierwszą osobą, którą ja poznałam w ogóle przy okazji Voice'a i też razem widziałyśmy swoje próby i ja właśnie zawsze gdzieś tam czułam w środku, że przynajmniej do mnie bardzo trafiał jej głos
prawda?
Do mnie też.
i miałam wrażenie, że ona też nie do końca właśnie jakby czuje się w tym repertuarze i tak naprawdę chyba teraz dostała taki po prostu utwór, w którym
Poczuła się pewnie, prawda?
Tak.
tak i mogła pokazać wszystkie swoje walory i też wydaje mi się, że dla samego Marka to było zaskoczenie, że ona się pokazała właśnie no, z takiej strony, tak.
Mhm. Z takiej strony.
Ale później rozmawialiśmy właśnie z panem Markiem i on powiedział, że jest bardzo szczęśliwy, że Marzena właśnie została doceniona przez widzów i ja się absolutnie pod tym podpisuję.
Marzenka jest świetną w ogóle osobą i wokalistką, także...
A powiedzcie mi, jaki moment uważacie za najbardziej wzruszający? Podpowiedź, polało się najwięcej łez?
<laughs> No wydaje mi się, że występ Areczka naszego.
Tak, tak, faktycznie był taki bardzo wzruszający,
<laughs> Emocjonalnym.
To te łzy też sobie przypomnijmy, drodzy Państwo.
emocjonalny, tak.
Nigdy nie słyszałam kopii w twoim wykonaniu. Zawsze robisz coś od nowa dla siebie i dla nas. I powiem ci coś, kiedyś zobaczymy cię na scenie międzynarodowej. Wracaj, wracaj. Jeszcze Tomson i Baron powiedzą słowa prawdy. O! Tomson, Baron. Powiedzcie coś chłodnego, dobrze? Bo...
Właśnie to jest właśnie ta wrażliwość.
I tu właśnie było ogromne wzruszenie, ale wzruszenie też było podczas występu Edyty Górniak, którym właściwie przez cały czas żyły media. Jak wy zareagowałyście, jak wy czułyście ten występ?
Ja słyszałam panią Edytę na próbie i szczerze powiedziawszy, naprawdę szczęka mi opadła.
Ja tak samo, tak.
Dla mnie to jest po prostu ogromny zaszczyt, że mogę pracować z kimś takim jak ona. Po tym występie udowodniła, że to jest najlepsza wokalistka według mnie w Polsce.
Mhm.
Ja się absolutnie z tym zgadzam i ja w ogóle słuchałam na próbie pani Edyty z siarkami, ze szklanką w oczach, po prostu, nie wiem, ja zostałam totalnie rozbrojona tym występem i absolutnie też zgadzam się z tym, że pani Edyta udowodniła, że tak naprawdę jest no, wielką wokalistką, no.
Ja tak samo. Jest świadomą wokalistką, a
Drodzy Państwo, żeby tak nie opowiadać, to może przypomnijmy sobie, bo być może niektórzy z Państwa tego występu nie widzieli.
Och!
Załam ciarki w ogóle.
Tak, cały czas macie ciarki.
<laughs> Tak.
Dziewczyny, to przejdźmy do was, bo wy oczywiście miałyście też bardzo wiele trudnych momentów. Miałam wrażenie, Olgo, że kiedy padło twoje nazwisko, że zostałaś wybrana przez widzów, to ty nie mogłaś uwierzyć w to, że jesteś w półfinale programu.
Absolutnie nie mogłam uwierzyć, szczerze mówiąc, ja się nastawiałam na to naprawdę, że to będzie mój ostatni odcinek. No i naprawdę byłam w szoku, bo zatem też ja bardzo kibicowałam dziewczynom. Ja po prostu gdzieś tam wiem, że moja droga po Voice nadal będzie się toczyć i że już wiem, co będę robić, już właściwie się trochę nie mogę doczekać, aż zacznę pracę nad swoim materiałem.
Mhm.
I gdzieś tam no, chciałabym też bardziej przepchnąć te osoby, które potrzebują tego bardzo.
Mhm. Jagódka, powiedz, bo dla ciebie to był bardzo trudny moment, dlatego że ty się z Mają, z którą stanęłaś na scenie, bardzo przyjaźniłaś, prawda?
Tak, oprócz tego, że byłyśmy razem w drużynie, mieszkałyśmy razem w pokoju, pomagałyśmy sobie nawzajem, dlatego dla mnie stanąć z Mają to była najgorsza, najgorsza opcja tak naprawdę z wszystkich możliwych. Było to o tyle jakby dla mnie trudne, że poziomy wokalne były mniej więcej wyrównane, dlatego do końca też nie było wiadomo, kogo Edyta wybierze.
Mhm. Ale wybrała ciebie. W związku z tym wiem, że wy teraz ciężko trenujecie.
Wybrała mnie. Tak.
Przypomnijcie tylko swoje numerki, żeby widzowie wiedzieli, na jakie głosować. 13,
13.
15.
15, 13 i 15. Drodzy Państwo, głosujemy już w najbliższą sobotę w programie The Voice of Poland o godzinie 25, a ja również przypominam, już się nie denerwujcie, już po wszystkim, a ja również przypominam, że program The Voice of Poland, jak i Tomson i Baron są nominowani do Telekamer, także też prosimy.